Siemaneczko kochani, dzisiaj wraz znowu z Kori nagrywamy drugą część Tagu Kto. Tak więc to oznacza mnie, Różę, Rozalkę.
A to mnie. I dzisiaj też nie mamy pytań, które będziemy losować, tylko nasz znajomy nam zadał pytania, wymyślił. No to lecimy z pierwszym pytaniem. Kto ma najdziwniejsze nawyki jedzeniowe?
No dobra, no.
Trzy, cztery.
<laughs>
To bo ty masz bardziej takie dni, że na przykład, nie wiem, jeden dzień wpieprzasz tylko słodycze, drugi dzień tylko jakieś jesteś fit nagle i wpieprzasz takie jakieś zdrowe rzeczy.
No.
Drugie pytanie. Kto najczęściej zapomina o ważnych rzeczach? Trzy, cztery. Dzisiaj był przykład tego.
No. Niestety jesteśmy już spóźnione na wyjazd, a i tak to nagrywamy, więc doceńcie to, zostawcie łapkę w górę.
Kto częściej gubi swoje rzeczy?
Jezu, co to są za pytania?
Trzy, cztery. <laughs> To chyba pod ciebie.
No, bez kitu, nie?
Kto ma najwięcej niepotrzebnych rzeczy w pokoju?
Ej, nie! No dobra.
Trzy, cztery. Ty masz chyba z dziesięć kartonów. Kiedyś miałam w ogóle puste te kartony. Teraz już jej kazałam w końcu coś powkładać do nich. Ale kiedyś miała dosłownie dziesięć pustych kartonów i one tak po prostu le...
No mów.
Jak to mów?
No bo wydawało mi się, że było bardzo szare to, w sensie takie, wiesz, przymglone.
Dobra. I one po prostu leżały w szafie i w sumie to były pamiątki. Kto najprawdopodobniej wyśle wiadomość do złej osoby? Trzy, cztery. Jak to? Do kogo ja prawie, z nikim prawie nie piszę.
Przecież ona, ona przez sen wysyła wiadomości do ludzi.
A no to raz się tak zdarzyło. I usunęłam, no i przez to, że potem po dwóch godzinach usunęłam też przez sen. Więc nie wiem, co tam było tam napisane.
No.
Kto najczęściej mówi za dużo po alkoholu? Trzy, cztery. No, to by się wtedy buzia nie zamyka. <laughs> Ostatnio, ostatnio ludzie przeżywali dramaty, a ty śpiewałaś i <laughs> nie wiadomo, co się działo.
Jezus.
Kto by zapomniał, że ma randkę? Trzy, cztery.
Nie mam zdania. W sensie raczej o randce bym nie zapomniała.
Kto najczęściej nie łapie żartu? Trzy, cztery. <laughs> Przez to się kłócimy zazwyczaj.
Mówię to tylko dlatego, że ty tak zawsze mi wmawiasz.
Nieprawda.
I w ogóle i zrozumiesz go w ogóle inaczej.
Bo ona ma takie żarty, że to jest straszne. Ona nie potrafi żartować tak, wiecie, fajnie, tylko ona zawsze szuka takich najbardziej wrażliwych punktów i z tego żartuje.
Nieprawda! Kto najdłużej siedzi w łazience przed wyjściem? Trzy, cztery. <laughs> To jest odcinek chyba o tobie.
No.
Kto szybciej się obraża? Szybciej. Nie częściej. Trzy, cztery. No jak? Ty.
Nie, nie ma takiej opcji.
Kto jest bardziej zazdrosny? Trzy, cztery. Nie komentujmy. Kto częściej płacze przy filmach?
No, Jezus.
Trzy, cztery.
Ona nigdy nie płacze, ja zawsze...
Nie, czasami płaczę.
A nie ze mną, jeszcze nie było filmu, który ze mną oglądałaś, a ja tak potrafię ryczeć.
No, byliśmy w filmie w kinie na takim jednym.
Ona się tylko...
A płakałam też wtedy, tylko mniej.
I właśnie ja zawsze jest tak, oglądam jakiś film i on, oglądam sobie go i wszystko super, nagle ona się patrzy, jestem jak... I ona się jak, co ci się dzieje zaś? Co ty robisz?
No. Znaczy, najgorzej jest to, to jest jak moja mama trochę. Moja mama też jest taka, że film w ogóle nie jest...
No mów.
Film w ogóle nie jest yy, smutny. To jest zwykły film, a wy płaczecie.
No, ja tak przepłakałam połowę Króla Lwa i dlaczego? I jak nawet ja... Ach. No jak wytresować smoka też się, się popłakałam, to nawet nie wiesz o tym.
Okej. Okay. Kto jest bardziej romantyczny?
No.
Trzy, cztery.
A ty, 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 ty.
No, no. Moim zdaniem ja.
No to twoim.
Kto lubi być w centrum uwagi? To ja tu mam dwie odpowiedzi. To się zaraz powiem. Trzy, cztery. Moim zdaniem na, na, na żywo tak. <laughs> A w internecie i w takich rzeczach bardziej, że wiesz, coś trzeba zrobić i tak dalej, to ty.
A, no. Nie wiem, mi się wydaje, że ja w ogóle...
W sumie żadna z nas nie chce być, ale jak już, no to...
Znaczy nie, no mi się wydaje, że mam takie momenty, gdzie jednak lubię. Jak na przykład jak... Y... O, inaczej. Ja mam wybrane osoby. Jeśli ktoś na przykład mnie zainteresuje, to muszę być w centrum uwagi tej osoby i ta osoba musi mnie słuchać. Jak mnie nie słucha, to jestem zła. Ale na przykład w grupie ludzi nie lubię, bo jak, jak na przykład ktoś mnie irytuje samym swoim istnieniem, to mam ochotę tej osobie przypierdolić.
Kto jest bardziej zorganizowany? Trzy, cztery.
Przepraszam.
<laughs> Już miałam white przez chwilę.
Myślałam o tym.
No ty też.
Mm.
Kto szybciej wpada w panikę?
Jezus.
Trzy, cztery.
Ja bym powiedziała tak w sumie, bo zależy od rzeczy. Zależy o co chodzi.
Kto szybciej by się zgubił w nowym miejscu? Trzy, cztery. No miałaś dać! <laughs> Ty się w moim domu gubisz.
Przestań. To, że tak mówię, nie znaczy, że tak jest.
<laughs> Kto częściej odkłada wszystko na później? Trzy, cztery.
Jezus, naprawdę pode mnie te pytania pisali.
<laughs> Kto jest bardziej impulsywny? Trzy, cztery. Okej.
No okej.
Kto najdłużej siedzi na TikToku i Instagramie?
O.
Trzy, cztery.
No chyba sobie jaja robisz w tym momencie.
Chyba ty, zaraz możemy sprawdzić.
Momencie. Tak, ja mam ograniczenie dwie godziny, a ty calutki dzień potrafisz przesiedzieć.
Nie siedzę w ogóle na TikToku.
Mhm. No.
Dwie godziny.
Trzy.
No.
Cztery, trzy i pół. Cztery minuty.
No właśnie. A Netflix, kurwa?
No to Netflix, to nie była tajemnica.
<laughs> Ale to, to jest telefon, to, to i tak ci ryje banie.
Godzina i... Kto częściej się spóźnia? Trzy, cztery. Też nie było podobne chyba w ostatnim.
No, to.
Więc no, tam już wymieniłam wszystko. Wszystkie powody tego. Dzisiaj jest kolejny. Za dziesięć minut mamy wychodzić. Ej, kto byłby lepszym celebrytą? Trzy, cztery.
No sorry.
To się zależy. Z kontaktu z ludźmi to ja. Ale kto by to bardziej lubił i robił, to ty.
No.
Bo ty byś trochę się bała, mi się wydaje.
No.
Na przykład na takie eventy czy coś, to ja bym bardziej chciała chodzić. No dobra, kto by najlepiej przetrwał na bezludnej wyspie? Trzy, cztery.
Uważam, że ja dlatego...
Bez ludzi to ty byś się tam zagadała.
No tak, ale nie.
Ze sobą.
Chodzi bardziej o to, że jestem strasznie kreatywna i wydaje mi się, że wymyśliłabym dużo rzeczy typu chałupa z, nie wiem, gówna psiego. To znaczy bardziej naparcie go, czy...
Co ty robisz?
No husiam.
To nie wygląda dobrze. Y
Ale ona żyje jak coś, ona se mruczy i śpi. Ona lubi być husiana.
Dobra, to, to sobie było to ostatnie pytanie.
Kropunia się z wami żegna. Ona nie chce się żegnać, ale się żegna. Popatrz się w kamerę. Hejka! <laughs> Tak więc to by były wszystkie pytania. Dziękujemy bardzo za oglądanie.
Dzięki. Dawajcie łapkę w górę i subskrybujcie.
Pewnie... Cześć!
Cześć!